Senne miasteczko Saint-Vincent to jedynie sypialnia dla naszej narciarskiej grupy. Dlatego też brak nawet grama śniegu na jego brukach nie wzbudza w nas niepokoju.
Dzisiaj będziemy wracać o godzinie 17. Zbiórka przy autokarze za 15 piąta.
Aura tego poranka nie rozpieszcza nas. Nisko wiszące chmury powodują, że pierwsze ślizgi do spektakularnych nie należą. Korzystnym jest również założyć gogle, szczególnie te z żółtymi szybkami zwiększającymi kontrast śnieżnego podłoża. Dbamy również o aklimatyzację, dlatego też wysokie partie gór zostawiamy na później. Nartostradowe szlaki mają przecież także swój urok, chociaż i tutaj zdarzają się ambitniejsze stoki. Bywa, że w celu złagodzenia trasy wybieramy prywatne ścieżki.
Jechaliśmy sami.
No to let's go.
Z upływem czasu nabieramy śmiałości w pokonywaniu stoków, a i pogoda zaczyna nam również sprzyjać.
Wczesnym popołudniem znajdujemy chwilę na odpoczynek, kiedy to można nie tylko wymienić spostrzeżenia o trasach, ale także zacieśnić więzy towarzyskie.
To zapytaj się, kto nie chce być, kto sobie nie życzy.
Nie każdy akceptuje ujęcia filmowe. Można domniemywać, że osobnik z gęstym zarostem spędza urlop na zwolnieniu lekarskim, a sztuczna broda to skuteczny kamuflaż.
Dove andate?
Przychodzi też czas na pokonywanie tras mniejszymi grupami w tempie dostosowanym do własnych umiejętności. Trudno oddać atrakcyjność kończącego się właśnie dnia. Każdy z nas pokonywał przecież inaczej wybrane przez siebie trasy, inaczej spoglądał na otaczające pejzaże. Jedno jest jednak pewne, wszyscy wracamy do hotelu zadowoleni.